Witam. Kolejne świadectwo będzie o człowieku, którego dobrze znam do dzisiaj. Jechałem kiedyś busem nocą na drodze, którą można powiedzieć czwartego rzędu, czyli już nie chodził po takiej drodze nawet pies z kulawą nogą. I było coś takiego, że byłem na nabożeństwie uzdrowienia i nikt mnie nie uprzedził, że gdy prosi się Boga o coś duchowego, to można to otrzymać praktycznie od ręki, dosłownie i to dosłownie. Ja powiedziałem: Panie Boże, stawiaj mi ludzi na mojej drodze. I to też dotyczy tych poprzednich świadectw związanych z autostopowiczami, bo też one były z tym powiązane. No i nie mniej, nie więcej, bo to było dzień po tym nabożeństwie uzdrowienia i modlitwa właśnie w intencji, którą ja powiedziałem, że bym chciał, żeby Bóg stawiał mi ludzi na drodze. No i dokładnie 2 w nocy, na środku drogi czwartego rzędu stoi człowiek na stopa. Zatrzymuje mnie, wsiada. Ja zaczynam mu opowiadać tak o sobie pokrótce i mówię, co ty tu robisz? On mówi, wie pan co, ja przed chwilą leżałem na torach i chciałem popełnić samobójstwo. Ale coś mi, jakiś głos mówi, wstań i wyjdź na drogę. No i pan akurat jechał, nie? No ja mówię mu, wiesz, no ja jestem alkoholikiem, Bóg mi pomógł, Jezus mnie uzdrowił, byłem na takich rekolekcjach ruchu Światło Życie. Mówię, może cię to interesuje. I on mówi, wie pan co, ja się jeszcze przed nikim nie otwierałem, ale chcę panu coś powiedzieć. Jestem narkomanem, złodziejem. Mówi, od wielu, wielu lat kombinuję, tylko kradnę, żeby mieć narkotyki. No i nic więcej nie chciałem zrobić, jak tylko pomóc mu, żeby trafił na takie rekolekcje. Powiedziałem mu, że są akurat za tydzień, że jeżeli byłby w piątek w pewnym miejscu, to ja bym go zabrał. Powiedziałem mu dokładnie, gdzie te rekolekcje się odbywają. I ten człowiek stwierdził, że pojedzie, nie? Po tym wszystkim zjawił się u mnie, ale gdzieś przed samymi rekolekcjami zniknął. Mówię, no tak, no nie udało się. Co się okazało? Dojechałem na rekolekcję, a to było tak 300 kilometrów ode mnie, pod Słupskiem. I rano się budzę na rekolekcjach, a nade mną jakiś człowiek się pochyla. No i okazało się, że to on. Dojechał autostopami, tirami na samo miejsce na te rekolekcje. Tam po wielu, wielu latach poszedł do spowiedzi, przyjął komunię świętą i pojechałem z nim do jego domu, żeby go odwieźć.
Tam była tylko uprzedzona jego siostra, przygotowała tort i było coś, co ja nazwę powitanie syna marnotrawnego. Wchodzi do swojego domu, wyznaje rodzicom, że ich bardzo kocha i wyznaje, że jest narkomanem i że całe życie ich okłamywał, oszukiwał. Bo dla mnie to było wzruszające. Ja mówią, chłopaki nie płaczą, ale naprawdę popłakałem sobie. I ten człowiek do dzisiaj się trzyma. Cieszę się, że takich ludzi Bóg stawiał na mojej drodze, że Bóg przemienił ich życie. I będę prosił o to, żeby więcej ludzi takich na mojej drodze stawało. Jeżeli Bóg zechce, żebym był tym narzędziem, żebym mógł im pomóc, to będę im pomagał. Chwała Panu.